Siemaneczko widzowie, z tej strony Kuba, a dzisiaj gadamy z...
Michem, dzień dobry.
<laughs> Dobra, dzisiaj gramy ogólnie we FNAFa Cop z Michuszkiem. No odezwij się.
No dzień dobry, widzowie. Ej, czekaj, ja se to zasłonię ruletę, żeby było strasznie.
Ja mam włączone światło ogólnie, więc mam trochę ciemno. Ej, ja sobie, znaczy w sumie ty już wbijaj, no to ja dołączę do siebie, dobra?
Dobra, jestem.
Dobra, o to wbiję, ja wbiję do ciebie.
Czekaj. Ej, masz cięcie?
Nie.
To zrób.
Dobra. Ej, widzowie, zobacz, jakiego mój kolega, z którym trochę gadam, ma skina fajnego. <laughs> Ej, Boże. Ej, powiedz coś o tym skinie.
No to ten skin jest bardzo straszny, po to, żeby straszyć.
Ej, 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 pomyśl sobie, że taki gra sam, a co nie wiem, FNAFa 3, kop, co nie? I takie, i patrzysz na okno i taki bum, taki skin, pomyśl sobie.
A mówiłeś w ogóle wiedzą, że gramy we FNAFa?
A no tak, dzisiaj gramy w FNAFa Cop.
A jakbyście nie wiedzieli, to to jest horror w stylu FNAFa, wiecie, no to jest FNAF.
Ostatnio z tobą gram, no to się prawie zesram. Boże, no bo był ten, ej, dawaj gramy może w FNAFa 1, albo tak FNAF 1, 2, 3, 4, dawaj.
No, jak ja się tego bałem. No, to dołącz.
No muszę sobie trochę przyciszyć. Dobra.
Jakbym coś mówił o tym, żeby robił cięcia, to dlatego, że go uczę, bo zaczął dzisiaj nagrywać swój pierwszy filmik.
Nie, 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 drugi.
No.
No bo 4 miesiące temu nagrywałem inny z Minecrafta.
Aha, no to było dawno temu.
No to drugi. Boże, ej, mogę ci coś powiedzieć? Za 3 dni szkoły.
No, bo na przykład teraz mógłbyś zrobić cięcie, ale...
Ej. Dobra, walisz to. Ej, mogę ci coś powiedzieć?
No.
Za 3 dni szkoła. Ale muza. A jakie masz hasło?
1, 2, 3.
Czekaj.
Jezu, jak mój skin strasznie wygląda.
Poczekaj, 1, 2, 3?
No.
Jezus. <laughs> Jezu, jak to straszne. Ej, dawaj tak po kolei.
Ale będziecie strasznie.
FNAF 1, 2, 3, 4, Basement, coś tam jeszcze.
Okej.
Nie no, oprócz Basementa. Ej, ale muza, co nie? Ale muza.
A, czekaj, bo się... Czekaj.
<laughs> Ej, czemu ty leżałeś? Czemu?
Czekaj, bo... O Jezu! Patrz to!
No, jakby wybieram FNAFa 1. FNAF 3 żartowałem.
Okej.
Na razie noc 1. Gotowy, gotowy, gotowy. Ej, widzowie, na chwilę cięcie zrobię, żebyście nie musieli czekać. Dobra, jest. Ej, słyszysz? Już zwolnią, a dopiero co zaczęliśmy, co nie?
Okay.
<laughs> Jezus, stary ten... Ej, pokaż się. <laughs>
<laughs>
Ej, pokaż jeszcze raz. Ej, pomyśl sobie, żeby coś takiego widzisz. O kurde. Ej, zobacz, ile mamy procent baterii. Zobacz. Zamknij się.
I spójrz się w tył.
<laughs> Ej, co to jest?
<laughs> Oj, ja dzisiaj kocham mojego skina.
Jezu, ej, ja to się popatrzyłem i się przestraszyłem. Ej, idziemy tam do nich dawaj.
No, idziemy.
Ej, jak dla mnie, no to Freddy jest najlepszy, wiesz czemu? Bo on się w ogóle nie rusza, co nie?
No.
A jak ty...
Bo już śmieciarki przechodzą trochę.
Dobra, chodź do bazy.
Ja muszę się tutaj pobujać.
Ej, pokaż się, pokaż się. Ej.
A jaka, która to jest noc?
Ej, Michu, chodź na chwilę. Ej, Michu, chodź na chwilę.
Czekaj, a która to jest noc?
Nie wiem, nie wiem, ej, chodź na chwilę. Pierwsze. Ej, zrób coś takiego.
Bra. Jezu! Uciekaj.
Boże, ja się boję.
Nie, bo on będzie biegł. Biegł będzie.
Teraz?
No nie teraz, ale będzie biegł. Ty patrz z tamtej strony, a ja z tej. Jak będzie biegł, to szybko zamykaj.
Boże. Czy mi się wydawało, albo Bonnie się ruszył. Ej, na chwilę spojrzę na A, dobra.
Nie, nie rusz.
Jak coś się nie ruszył. Ej, na której kamerze jest ten? Są ci? Gdzie jest ten? A, ej, na kamze... Nie, nie na kam 0. Kam 6, kam 7.
Bo to jest chyba noc trzecia albo czwarta chyba.
Pierwsza.
Bo jak będzie on śpiewać, ten idiota, to wkrótce będzie biegł.
Pierwsza.
On to wiem, bo jak graliśmy. Jezu!
Ej! Ej, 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 pokaż się, pokaż się. <laughs> Ej, ej, stań tutaj, o tak, patrz, o tak, stań.
<gasps>
No stań tutaj, o tak. Patrz, patrz, patrz.
Jezu!
<laughs> Nie no.
Ej, bo biegnie, biegnie! Żartowałem.
Boże święty.
Dam, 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 dam,
Dom, dro, do, dom, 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 drom, do, dom. Dom, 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 dro, do, dom.
Ej, bo jeszcze nikt się to nie... Jeszcze nikt nie biegnie.
Jak będzie tutaj 80%, no to nowy film. Bo to jest nowy film. Dobra, walić, bo chciałem zrobić cięcie, ale jednak nie. Ej.
Idę do Foxy'ego.
Boże, nie dostawię. Dobra, jak zginiesz, to nie moja wina. Jak tutaj będzie 75%, no to... A, dobra, w sumie. Ej, poczekaj, poczekaj. <laughs> Jak się wystraszyłem. Dlaczego się ktoś się ruszył?
No niech się nie rusza, no która to jest noc?
No, pierwsza.
Aha, no to dlatego.
Kam 2. Boże. Kam 0, kam 1, A. Boże, ty tam jesteś?
Jak oni się tutaj nie będą.
Boże, jak ty wyglądasz na tej kamerze. O kurde.
Jakby oni się teraz na pewno nie będą... O Jezu, Bonnie się ruszył!
Uciekaj stamtąd. Ej, no rzeczywiście.
Bonnie! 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 Bonnie, come to daddy! Kurde, nie no, jeszcze...
Boże, chodź tu. Nie, chodź tu, nie.
Chodź tu, Bonnie!
Jesteś posrany. Jesteś posrany.
Bonnie!
Chłopie, ty jesteś posrany.
O, Chica idzie. Nie, Chica nie idzie.
No, chyba cię.
Chica to ziomal.
Ale Freddy jest dla mnie totalnie ziomal, wiesz czemu?
No.
Bo on się w ogóle nie rusza.
No.
Ej, pomyśl sobie, żeby takie nagle Fox biegał. Ej, czekaj.
<laughs>
Ej, na której kamerze jest ten Foxiak?
Ej, patrz.
Ej, jakby to kam 1, kam 1C, no to
<gasps> Idzie tu, idzie tu, zamykaj! Jakby ja tutaj stałem, ja widzę, jak on się rusza w moją stronę.
Jezus ma. Serce mi zaczęło bardziej wolno.
On tutaj stoi pod drzwiami. Zabrałaś tyle przyjaciół. Ile naszych kolegów.
Fuck.
Jezu!
Fuck you.
Darydi-dam, dam, darydi-dam, dam. Czego on tam dalej stoi?
Mhm.
Ja tutaj go widzę, bo stoję obok niego.
Jestem dalej?
Ej, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz naciśnij światło.
Ty jesteś koło ty. Jak się zacznie ruszyć?
Idzie w moją stronę.
Uciekaj. Fuck. Proszę cię.
Uciekam.
Ej, ale jakby on jeszcze nie wyszedł. Bo ja patrzę na kam... Boże święty, jak mnie wystraszyłeś. Ej.
Nie, on nawet mu się ta nie otworzyło.
Mhm. Tylko że to jest na kam 1C.
No na co się gapisz?
Tylko że to jest kam 1C.
Idioto, ty jesteś idiotą.
Boże, to ty byłeś, jak ja się wystraszyłem. <laughs> Boże, jak ja się wystraszyłem. A bo jest 3 AM, a jest...
Idzie, idzie debil.
Fuck you, zamykaj te drzwi, jak on idzie. Boże, ty nawet nie zamkniesz.
Zamykaj te drzwi, bo będzie przeciąg!
<laughs> Ej, zobaczcie, czy ktoś idzie z drugiej strony. Nie.
Idzie.
To. Fredziak?
A ja idę do łazienki szybko.
Freddy idzie? O cholera.
Nie, ja idę do łazienki.
Czy to Fryderyk O cholera. Czy to Fryderyk Fazbear? O, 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 o.
Ja idę do łazienki. O, Chica, co ty robisz w łazience? Ja chciałem iść do łazienki.
<laughs>
Au! To ja idę tutaj do łazienki, idę kukać.
Ej, tutaj dalej? Ej, czy tam Bonnie jest u mnie dalej, czy nie? Ej, jest tam dalej u mnie Bonnie?
Nie, poszedł sobie już.
No to co? Boże.
Ej, bo coś chyba... Ej, bo Foxy chyba będzie biegł, bo wiesz, ten dźwięk jest taki.
Ale w ogóle na się kurtyna ta nie odsłoniła. Ej, chodź tu. Jezus, jak ja się wystraszyłem.
A będę patrzeć, czy biegnie.
No to ty tam patrz.
No, zobacz z tej strony. O kurde.
Czekaj, siema mordo, nie zapraszaliśmy ciebie tutaj na imprezkę. Ej, czy masz kartę VIP? Czy masz kartę VIP? Nie masz. Kto się tutaj zapraszał? Nie masz karty. Czy ty się ruszy? Jak śmiesz? Nie masz karty VIP, nie możesz tutaj iść. Nie masz karty VIP. Nie masz pozwolenia na imprezę, wyjdź stąd. <laughs> Ej, jest 5 AM, a 34%, nie? Zaraz idziemy na FNAF 2 potem. Ale omijamy FNAF 3 i Basement Hunt. Bo...
Czemu?
Boże, FNAF 3... Ej, a pamiętasz FNAF 3, jak się dostałem od Freddy'ego, jak mi dostał niespodziewanie jumpscare'a? To normalnie myślałem, że krzyk...
Ej, otwórz drzwi z lewej. Zamknij, bo ona tu jest.
Ty... Właśnie mówiłem.
Ej, piąta AM. Ja już idę, pa.
Ej, bo jest w sumie 30%. Ej, kurtyna się odsłoniła. Nie wiem, żartowałam.
Jezu!
Ej, ty, ej, ej.
Tutaj Bonnie stoi.
O kurde. <laughs>
Dobra, ja już idę do exit.
O. Cholera, cholera.
Ej, ja będę stał obok Fryderyka.
Czy to Fryderyk Fazbear? O, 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 o.
R, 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 R. Ej, ja stoję obok Fryderyka, mojego kolegi.
Ej, ej, czy tam jest dalej Chica?
No. Nie, już nie, nie ma. Nie, jest chyba.
Jest, jest.
No, co tam, Fryderyk? No, ja wiem, fajnie jest, no.
Sorry, ale musiałem zamknąć drzwi, bo do mnie Bonnie szedł.
A tutaj stoję obok Fryderyka. Zobacz na kamerę. Na kamerze. O. Siemka, Fryderyk.
Ej, bo teraz idziemy na FNAF 2.
I co?
Proszę.
Patrz, pa. Oh.
Bonnie, daj mi spokój, Chica, proszę was.
Bunny, bunny, bunny.
No dobra. Ej, gdzie jest wyjście, bo sam zapominam.
Chodź bunny.
A tu to jest.
W dupie.
A dobra, nie mogę. Ej, bo teraz idziemy na FNAF 2.
No. No to widzowie, my robimy cięcie.
Nie.
Fazbear?
Dobra. Michu, jesteś nagrywany, bo dopiero teraz włączyłem ten. Dobra, myślę o tym.
Ej, ej, ej.
Ale muzyka. Ej, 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 ej.
Mój stary to jest gej. A skąd to wiem? No bo widziałem, kiedy się całuje z twoją...
Dobra.
Dawaj, ready, ready, nigger.
Ale muzyka. <laughs> Dobra. Ej, dobra, ale ja nakreślam laleczkę. Więc jak my...
Ej, czekaj.
Nigger ground. <laughs> Nigger. No dopiero co? Ej, jak się maska? A tak. Tu, tu. Piru, pi, tu, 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 tu. Pu, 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 pu. Boże, ty z tym skinem. Jak ty mrugasz? <laughs>
Lecimy!
I się coś jak ja się wystraszyłem. <laughs> Jezus, jak ja się wystraszyłem.
Oh.
Mocniej, mocniej.
Ej, ale się zmieniło.
Ej, no. Ej, ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ej, chodź tu, chodź tu. Idziemy pograć? Dawaj.
No, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, klikaj ten przycisk, klikaj, klikaj, klikaj.
No, dobra, no.
O, dobra, wygraliśmy S.
Dobra, dawaj, lecimy.
S. Jeszcze tutaj się ma balon śmieć. Nara, balon śmieć.
Idę do łazienki.
Ja, no, bo, czekaj, bo mi się... Chodź tu, chodź tu na chwilkę. Ej, chodź tu na chwilkę. No chodź tu. A dobra.
<gasps> Ej.
Ej, co?
Ej. Ej, nie wchodź do nich, bo oni ci dadzą jumpscare'a za chwilę.
Nie dali mi.
Ej, przy, tam gdzie, czekaj, kam 4, kam 10, kam 11. Ej, ej, kam 19 się nakręca ten, lalkę. Ej, kam 11 się ten.
No wiem. Ja w to pierwszy raz nie gram, mordo.
No to będzie zakręcać, ja tutaj.
Ej,
Ej, jak to się.
Ej, bo na Cam 3 jest Foxy gdzieś zamknięty.
Ej, mogę zobaczyć tylko?
Na Cam 3.
Czekaj.
Jezu!
To.
Miałeś takie It's me?
Nie. Ej, ej, tylko nakręć, tylko nakręć.
Ej, mi się wydaje. Nakręcę ci co?
Ej, bo chciałem zobaczyć to na kam 3, bo, znaczy, bo nie zobaczyłem. Bo nie zdążyłem. Ej, dobra, dobra, teraz moja kolej.
Czekaj.
Odsuń się od tego.
No już czekaj.
Tylko nakręć.
Czekaj, tylko coś szybko zrobię. Dobra, masz.
Poczekaj, bo ja muszę znaleźć kam 3. Jest, mam. Boże, rel. Czy mi się wydawało, czy Magel się ruszył? Boże, gdzie jest uwięziony w ten?
Hi.
Boże święty. Ej, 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 a ty nakręcasz jakby.
Okej.
Tego ja nakręcę.
Mam ci nakręcić. Mam ci nakręcić.
Dobra, nakręcaj go. No nakręcaj go.
Ciebie za chwilę nakręcę. Ej, bo Fryderyk i Sićki nie ma.
O, u, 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 u.
Ej!
Co?
Na Cam 7 Foxy się ruszy. Foxy jest na Cam 7.
A gdzie jest kam? Ej, Boże, rel. Nakręcaj,
O kurde. Oni gdzieś tu są. Ej, szybko sprawdź na kamerze, a ja muszę nakręcić lalulkę. Gdzie się ją nakręcało tu?
na kam 11.
Ej. Fryderyk.
U, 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 u.
Ale boję.
Ja też.
O kurde.
Cześć, Fryderyk.
Zakładaj maskę.
Założyłam.
No wiem, my jesteśmy już trzech.
Ej, ej, bo ja się boję, bo teraz może ta laleczka.
Nie no, jak będzie na dole jakiś znaczek taki, to szybko się ją nakręci.
Miałaś It's me? Ej, miałaś It's me?
Nie.
Bo ja miałam.
Idź sobie, Fryderyczku.
A on tam dalej jest?
No. No bo jak jest ten dźwięk, to jest. No idź sobie, Fryderyczku.
O fuck.
No. Ej, bo... Czekaj, ja szybko nakręcę lalkę.
No.
Dobra.
No jest, jest, jest.
Cześć, Fryderyk. Co on zrobił?
Ej, ej, ja se idę ten, po paluszka, ty po prostu nakręcę laleczkę. Słyszysz?
Ej, bo ktoś idzie na tych...
Siema, baba śmieć. A ja zaraz będę.
O, balloon boy!
Ej, ej, ja idę po paluszki.
No ja nie mam, no i zostawił mnie. O Jezus.
Czemu nie nakręciłeś laleczki?
Bo wbili do mnie! A ty sobie poszłeś po paluszki.
Paluszki. Ej,
Jeszcze Foxy zrobił nam jumpscare'a.
serio?
No, dobra, FNAF 3.
Aha. Ej, nie, FNAF 4, bo FNAF 4 omijamy, bo tam mogę się zesrać.
No i co z tego? Dawaj.
No nie, no, ej, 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 dobra. Ej, dobra, ale noc 1, bo chcę tylko sobie tam eksplorować, bo na nocy 1 nic nie ma.
Nie, nie.
Nie, FNAF się omijamy.
No to ja się z tobą nie bawię.
Ej, ja zatrzymam nagrywanie. Ale muza. Jakby FNAF 4 jest.
Okej.
Ej, a potem w FNAFie.
Aromatyczne przyprawy jak w Indiach.
Ej, potem w FNAFie jeszcze zagramy coś na szybko na tym. Na Robloxie i kończymy odcinek.
USA, 1983.
USA. Jak w USA chcę imprezę i basen w niej mieć pełno ludzi. No, dzień dobry. Ej, ej, chodź tu na chwilę. Ej, chodź tu na chwilę. Zara. Ej, patrz, patrz, patrz. No chodź tu i zrób coś takiego przy drugich drzwiach. Dobra?
No ja wiem, wiem. Ja idę do moich kolegów.
Ok.
Idziesz? Ej, widzowie, ja idę się myć. Będę za jakieś 30 minut, ale ja robię cięcie. Już jestem. A ogólnie mój kolega muszę kończyć. Dobra. Zagram jeszcze to. Czemu nie? Dobra. To sobie pogramy. Kurde, prawie trafiłem. Chciałem tu tam po prostu tak doskoczyć jakoś. Shit, no. Przecież trafiłem, co jest? Aha. A, w sumie się... Dobra, w sumie tak już kończę. Nie wiem.